Od wielu lat zaangażowana w poprawę życia osób z różnymi rodzajami niepełnosprawności. Już w dziewięćdziesiątym czwartym roku była współzałożycielką Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Razem. Została jego prezesem. Dzięki jej staraniom w Bestwinie powstał ośrodek rehabilitacyjno-szkoleniowy dla osób niepełnosprawnych intelektualnie. Jej kreatywność, otwartość i umiejętność przekonywania innych do pracy dla drugiego człowieka pozwoliły w dwa tysiące dziewiątym roku na realizację zdawałoby się nierealnego przedsięwzięcia – budowę pierwszego na bielskiej ziemi ośrodka mieszkalno-rehabilitacyjnego dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. Do działania potrafiła przekonać setki osób fizycznych i dziesiątki firm z całego kraju. Dopięła swego, choć przed nią jeszcze rozwiązanie problemu samofinansowania się tego przedsięwzięcia. Utrzymanie gotowego już ośrodka wymaga również środków finansowych. Znając jej determinację, na pewno się uda.